W dzisiejszym odcinku rozmawiamy o serialu okrzykniętym najlepszym kryminałem ostatnich lat.
Sprawdzimy to. Mare z Easttown. Dorota Kostrzewa?
I Maciek Łuka.
Okej, słuchaj, ostatni raz nagrywaliśmy wspólnie Serial Killers przy okazji innej świetnej produkcji HBO, czyli To wiem na pewno z Markiem Ruffalo w roli głównej. No i chciałbym się ciebie zapytać, bo wydaje mi się, że Mare z Easttown w pewnym sensie porusza podobne struny emocjonalne.
Mhm.
Nie wiem, czy zgodzisz się z tym i czy Mare z Easttown również wywarła na tobie silne wrażenie, co tamten serial.
<laughs> To jest bardzo ciekawe, że o nim przypominasz, bo to było równo rok temu. To był przełom chyba maja, czerwca, coś takiego.
Tak. Coś takiego.
A ja bym dała głowę, że go oglądałam w jakimś głębokim listopadzie, bo w tak mroczne rejony ten serial mnie zawiódł.
Oj tak.
I rzeczywiście widzę punkty wspólne, bo wydaje mi się, że chociażby takim wspólnym tematem jest temat rodziny, to na pewno.
Mhm, jasne.
I w obu przewija się ten wątek radzenia sobie z traumą, w jakiś sposób wychodzeniu z niej, czyli w takim procesie zdrowienia, wychodzenia z choroby po prostu.
Jasne. To prawda, to jest ten punkt zbieżny. No, to wiem na pewno, dla mnie przynajmniej opowiadało o tym, jak dziedziczymy pewne cechy po naszych rodzicach, a nawet przodkach, jak najbliższa rodzina ma na nas wpływ.
Mhm.
Natomiast tutaj w Mare z Easttown jest trochę inaczej, bo to jest też serial o tym, oczywiście też o radzeniu sobie z traumą, ale też o tym, jak środowisko, w którym się wychowaliśmy, wywiera na nas wpływ, a nawet więcej, tak? Tutaj cała miejscowość jest właściwie oddzielnym bohaterem.
No właśnie, właśnie. Uderzyło mnie na samym wstępie to, jakie ciepło bije jednak z tego serialu. Nie, że głównie z relacji między ludźmi, że to jest bardzo ciekawe, bo to jest takie miejsce, w którym dzieją się straszne rzeczy, bo mamy do czynienia ze zniknięciem, z morderstwami, są tutaj, no tak, dokładnie, z jakimiś, <laughs> tak.
To prawda. Narkotykami, nieletnią prostytucją.
A jednak chyba głównie ze względu na relacje, które są między bohaterami, że one są takie właśnie jakieś przyjacielskie, zażyłe. Ma się takie poczucie, że no właśnie mimo tych wszystkich traum, które dręczą tych bohaterów, z główną, z Mare na pierwszym planie, to jednak to, że oni żyją w takiej zażyłej komitywie, to sprawia, że te traumy jakoś łatwiej jest znieść. Mam takie poczucie, że w tym, że można je z kimś podzielić, jest też jakaś słodycz. Dlatego jest coś tak naprawdę ciepłego i przyjemnego w tym serialu już na samym wstępie.
Jasne, i to również jest ciekawe, jak my odbieramy te uczynki bohaterów, tak, które często nie należą do jakichś wspaniałych uczynków, tylko wręcz przeciwnie, ale tak jak powiedziałaś, poprzez tę zażyłość, która między nimi jest, patrzymy się na to inaczej.
Mhm. No oni są w ogóle, mam takie poczucie, że to całe miasteczko jest taką trochę rozbudowaną rodziną. Pada nawet taki dowcip, żart z ust chyba bohatera Guya Pearce'a, który śmieje się z tego, mówi do Mare, czy ty jesteś spokrewniona ze wszystkimi w tym mieście?
Tak.
<laughs> Bo jest takie wrażenie, no nie? Oczywiście nie wszyscy są tam rodziną, ale chodzi o to, w jaki sposób oni działają ze sobą. To, że naprawdę jakby darzą się tak olbrzymią serdecznością i taką wyrozumiałością, że nawet jak robią jakieś straszne rzeczy względem siebie, to i przyznają się do błędu i sobie nawzajem wybaczają.
Jasne.
Bardzo możliwe, że oni po prostu są dobrymi ludźmi dla siebie, co jest takie przyciągające. W każdym razie o co chodzi? Zobaczyłam ten pierwszy odcinek i pomyślałam sobie, okej, niezależnie od tego, co się dzieje w tym świecie, ja po prostu w tym miejscu chcę zostać, bo się czuję bezpiecznie, tak jak się mogę czuć w rodzinie, która jest niedoskonała, a jednak chcę być w tym miejscu.
Jasne. Chciałbym powiedzieć jeszcze dwa słowa o miejscowości, zanim przejdziemy do tej głównej linii fabularnej i do kryminału, którym Mare z Easttown jest.
Mhm.
No cóż, ja oglądałem takie wywiady ze twórcą i scenarzystą tego serialu, czyli Bradem Inglesbym, i on podkreślał, że pisząc Mare, bardzo chciał napisać historię o miejscu i ludziach, którzy się w tym miejscu urodzili, wychowali, a teraz wychowują swoje dzieci.
Mhm.
W związku z tym mamy do czynienia z takim pewnym zamkniętym kręgiem, gdzie wszyscy się znają ze wszystkimi, wszyscy o wszystkich wiedzą, oczywiście pozornie, jak się okazuje.
Mhm. Tak, bo wszyscy tam kłamią, to jest bardzo ciekawe.
Tak, tak. No i to jest, dla mnie to jest taki świetny fundament właśnie dla tej historii kryminalnej, no bo tym jest przede wszystkim Mare z East, znaczy tym, może inaczej, tym jest na pierwszy rzut oka Mare z Easttown, tak?
Mhm. Mhm.
Na to ludzie najbardziej zwracają uwagę.
No i to jest idealny moment, żeby powiedzieć, o czym ten serial w ogóle jest.
Tak, Mare z Easttown opowiada historię śledczej z małego pensylwańskiego miasteczka. Mare prowadzi dochodzenie w sprawie zabójstwa młodej dziewczyny, ale jednocześnie ciągnie się za nią niedomknięte dochodzenie w sprawie zaginięcia innej nastolatki.
Mhm.
No i cóż, ona się musi zmierzyć no nie tylko z niezwykle trudnym zawodem, tak, ale również z tajemnicami, które funkcjonują w tej niewielkiej społeczności, no ale także z własnym bagażem, z własnym życiem, które na pierwszy rzut oka jest katastrofą, tak, ono jest wypełnione traumami, ona wychowuje córkę, wychowuje wnuka, także jest i mieszka z matką, także jest matką, babcią i tak dalej.
Z własnym życiem. Mhm. Mhm. Wnuka, tak. I mieszka z matką, no.
Także no jest fascynującą postacią.
No właśnie ona mi się strasznie, strasznie podoba, bo to jest taka bohaterka najprawdziwsza, jaką tylko można sobie wyobrazić na ekranie. Jak sobie o niej myślę, to ją w ogóle też porównuję do tego miasta, że ona jest dokładnie jak to miasto, jest takim chodzącym mesem, jest kompletnie właśnie w jakiś sposób zepsuta, bo przeżywa dużo ciężkich chwil.
Aha. Mhm.
Tak jakby tam wszystko w środku niej trzymało się tylko na jakiś plaster, na jakiś słaby klej, nie wiadomo w którym momencie to puści.
I jest też taką osobą, która też popełnia mnóstwo błędów, robi jedną naprawdę słabą akcję, ale wciąż pozostaje taką postacią, przy której ja osobiście na maksa chcę być.
Oczywiście, że tak.
I ona ma w sobie coś takiego z figury matki, że jakby czuję się przy niej naprawdę bezpiecznie, że mimo tego, że może popełnia błędy, to jednak tak bezgranicznie jej ufam jako bohaterce, to właśnie jak figurze matki, że jakby chcę być przy niej, bo przy niej czuję się też jak w domu.
Mhm. To prawda. Mhm.
Dlatego tak chętnie mi się w ogóle oglądało ten serial. Ja bardzo lubiłam do niej wracać.
No właśnie, a powiedz mi, jak odbierasz postać Mare na takim poziomie takiej figury detektywa, no tutaj śledczej, tak?
Mhm.
No bo zazwyczaj w takich historiach no, mamy mężczyznę, tak? A tutaj mamy postać kobiecą, która pełni bardzo dużo, bardzo dużo funkcji. Jestem ciekaw, tak.
Takich typowo kobiecych. No właśnie, zastanawiałam się, co by było, gdyby ona była jednak bohaterem męskim, bo muszę powiedzieć, że w jakimś sensie ona została stworzona na takim męskim schemacie.
Jasne. Jej fizyczność, to jak się porusza, to jak mówi, tak?
No nie... Tak, dokładnie. Tak. Nie bez znaczenia jest to, że w jej życiu ojciec był taką bardzo ważną postacią i że ona w jakimś sensie przejęła jego dziedzictwo.
Mhm.
Jakby ojciec był policjantem, teraz ona jest policjantką.
Jasne.
W ogóle ma mnóstwo takich męskich cech. Jest taka bezpośrednia. Przed programem pamiętam, co ty powiedziałeś, że gdyby była mężczyzną, to byś powiedział, że ma ciężką rękę, nie?
Ciężką łapę, no tak, pewnie gdyby Mare miała scenę jakiejś bójki, to by pokazała, co potrafi.
No, tak. Tak, jest w ogóle właśnie taka kanciasta, nie? Ale to, że ona jest kobietą, ma naprawdę olbrzymie znaczenie.
Mhm.
To jest taka wartość dodana, bo ona jest, tak jak powiedziałeś, jest matką, jest babcią, jest córką, mieszka ze swoją matką, jest rozwiedziona.
Mhm.
Jej mąż, jak ona mówi, właściwie mieszka w jej ogródku, co też jest bardzo, bardzo ciekawe.
Tak. Mhm.
I to, co mi się jeszcze w niej na maksa podoba, i to można było osiągnąć tylko w przypadku kobiecej bohaterki, że ona za dnia jest taka umęczona, taka prawie że niewidzialna, taka w dużej kurtce, nie?
Tak.
Że jakby w ogóle jej prawie nie widzisz za tą kurtką. A co się dzieje wieczorem? Ona, ja nie wiem, ona po prostu myje tylko włosy, mam takie <laughs> wrażenie. Myje, odświeża się i wygląda jak milion dolarów. I oczywiście jest Kate Winslet wtedy, ale naprawdę to jest taka niesamowita metamorfoza i to jest niesamowite.
Jasne. Tak. Wiesz co, zanim jeszcze pogadamy o Kate Winslet i to, jak kreuje tę postać, to ja bym chciał trochę powiedzieć kilka słów o pierwszym epizodzie, ponieważ mam wrażenie, że on często jest niedoceniany przez nas wszystkich widzów na takiej zasadzie, że to jest jakiś rodzaj ekspozycji, to jest jakiś rodzaj rozbiegu do głównej tej linii fabularnej, no do całej intrygi kryminalnej, no ale kurczę, jaka to jest ekspozycja w ogóle, przecież tam masz takie małe sceny perełki, no nie, w których ona jest i widzisz, jak są kładzone, jak są akcenty położone na
Mhm. Mhm.
na to, jak ona jest ustosunkowana do tych innych mieszkańców, do całej tej miejscowości.
Właśnie, właśnie. Tak jakby ona narzucała też trochę rytm tych relacji.
Tak.
Takie miałam poczucie.
No, warto tu powiedzieć, że Mare ona jest taką lokalną gwiazdą, tak? Ona kiedyś zdobyła ten mistrzowski punkt, wykonała ten rzut do kosza i jest nazywana Lady Hawk.
Aha.
Jest tam super scena, kiedy ona poznaje pisarza granego przez Guya Pearce'a i on właśnie się jej pyta, dlaczego nazywają cię Lady Hawk? No i ona mówi, że 25 lat temu wykonałam rzut do kosza i on na to odpowiada, wow, to musiał być niezły rzut. I ona na to, w Easttown? Tak. Gdziekolwiek? Niekoniecznie. I to super obrazuje jej podejście do tego miejsca, bo ona z jednej strony myśli o tym Easttown, no mówiąc kolokwialnie, jako prowincjonalnej dziurze, ale z drugiej strony no też jakoś tak kocha to miasto.
Mhm. Kocha je, kocha. No tak dokładnie jak się kocha dom rodzinny. Czy to jest moment, że możemy w końcu pogadać o Kate Winslet, bo nie mogę się doczekać.
No musimy w końcu pogadać o Kate Winslet, tak? Bo gadaliśmy o tej całej fizyczności bohaterki, o tym, a to jest przecież jej ciało, to jest jej wielka, wspaniała rola, która jest warta absolutnie każdej nagrody.
A to jest przecież jej ciało, nie?
No słuchaj, ja najpierw chciałbym od ciebie usłyszeć, co ty sądzisz o tej roli, a potem coś dodam do tego.
No ona jest oscarowa, jest w ogóle moim zdaniem jakby z innego kosmosu absolutnie, bo Kate Winslet wznosi się naprawdę na wyżyny. Już nawet to mi się podoba właśnie, że ona tym swoim ciałem w taki sposób gra, bardzo niecodzienny. Już mówiliśmy trochę o tej kanciastości i to, że jest taka naprawdę swojska. Takie ma się poczucie, że ona jest typową matką z niedużego miasta, nie? Że jakby wierzysz po prostu totalnie w tę postać. Ale to, co ona robi tak aktorsko, to jest niesamowite, że dosyć korzysta z takich oszczędnych środków, mam wrażenie, a jednak to, co się dzieje najwięcej w jej twarzy, to właściwie nawet nie w oczach widać, jak coś się u niej zmienia, tylko gdzieś tutaj pod oczami, tak drgają jej czasami jakieś pojedyncze mięśnie i ty widzisz, że to jest taka emocja, taka emocja, niesamowite, nie?
Jasne, zdecydowanie. No tak, to jest ten aktorski niuans, nie? To jest taka najwyższa aktorska półka, kiedy aktor potrafi wprawić w drżenie <laughs> powiekę albo podbródek i to jest w tej scenie, w tych scenach terapii zwłaszcza zauważalne.
Mhm. Mhm. Mówi wszystko, nie?
Dla mnie to jest taki też wspólny mianownik między to jak ona gra, a to jak Ruffalo grał swoją postać, też no, straumatyzowaną i tak dalej.
Mhm.
On też stosował podobną technikę, tak? Kiedy po prostu widać był jakiś grymas na jego twarzy, jakiś lekki gest i do tego stopnia to była drobna rzecz, że ty mogłaś to pominąć w dosyć łatwy sposób.
Często jakby zapomina się, tak, o takich detalach i to jest świetne.
Mhm.
No, cóż jeszcze mogę powiedzieć, no tutaj łatwo wpaść w takie banały, kiedy się mówi o tej roli, tak, i o tym, jaka ona jest niezapomniana i tak dalej, dlatego powiem o czymś innym, ponieważ Kate Winslet wspominała w wywiadach o tym, że ta rola była dla niej bardzo ciężka, że ona się odbiła na jej psychice i tak dalej.
Mhm. Wcale się nie dziwię, no. Mhm.
A właśnie to, co ja chciałem powiedzieć, to że mnie to odrobinę zdziwiło, ponieważ raz, olbrzymie doświadczenie, tak, aktorki, a dwa, wydawało mi się w pewnych momentach, że ona jednak ma za sobą bardziej zniuansowane role, bardziej wymagające, jak chociażby w Lektorze, czy w moim ulubionym filmie z Kate Winslet, czyli W drodze do szczęścia, ale z drugiej strony jest to, co mówisz, no jak oglądam ten serial, to po prostu widzę ten ładunek emocjonalny i nie mam wątpliwości, że to była trudna i wymagająca rola.
Mhm. Mhm. Tak, właśnie dlatego, że mi się wydaje, że ona musi tak kumulować te wszystkie emocje do środka, jako bohaterka, w sensie aktorsko, o co chodzi, że ona właśnie nie daje upust tym wszystkim środkom, tylko że zatrzymuje to, więc myślę, że dla człowieka, aktora to jest o wiele trudniejsze zadanie jednak. Poza tym właśnie jeszcze wróćmy do tych scen u terapeutki. To są dwie sceny. Jedna jest w miarę na początku i jedna jest już bliżej końca.
Tak.
I one obie są absolutnie niesamowite, bo właśnie tyle się dzieje na twarzy Kate Winslet, ale ta druga scena, taka kiedy ona w końcu się otwiera, kiedy jakaś tam tama puszcza, to jest absolutny majstersztyk. Ono widać, jak się zagłębia w ten temat, jakby po prostu oczy jej się robią takie nieobecne.
Mhm.
I jest tam też taki króciutki fragment, kiedy ona opowiada, opowiada i potem chce się odciąć od tych emocji i robi taki ruch głową, tak jakby, wiesz, naprawdę taki mały detal.
Jasne.
Ale jeszcze jedna moja ulubiona scena, świetna. Nie będę zdradzała szczegółów, ale chodzi o taką kluczową scenę pocałunku.
Mhm.
Najważniejsze jest to, w jaki sposób Mare reaguje na ten pocałunek.
Aha.
Bo <laughs> ona robi coś takiego, że tak jakby przyjmuje ten pocałunek trochę jak komplement.
No tak.
Komplement dla tego, jak świetną jest postacią, nie?
Tak.
Że i właśnie to jest cała Mare. Jest tak ekstra, że wszystkie chłopaki w mieście się w niej kochają, nie? A wcale może nie wyglądać, ale ma coś takiego magnetycznego, przyciągającego do siebie.
Jasne. Ja z kolei bardzo lubię wszystkie sceny z jej matką, bo widać, że to jest taka relacja, taka bardzo partnerska relacja, tak?
Mhm. Tak.
I one mogą się na siebie wkurzać, ale ostatecznie wiesz, że grają w tej samej drużynie. No i też super jest to, jak Winslet buduje tę reakcję na tą swoją matkę, tak?
Ty widzisz, jakbyś był w tym domu, nie?
Tak.
Że widzisz wierzysz w te postacie.
To jest świetne. Wierzysz w te postaci.
No. Powinniśmy też kilka słów powiedzieć oczywiście o kryminale, bo jednak jest to serial kryminalny, ale nie bez znaczenia właśnie w takiej kolejności przechodzimy do tego punktu.
Tak. Wreszcie dotarliśmy <laughs> do tego punktu.
Dotarliśmy. No właśnie. I co myślisz o Mare z Easttown jako serialu kryminalnym?
Wiesz co, no ja będę tutaj brutalnie szczery. Dla mnie to jest absolutne tło i dla mnie to jest przede wszystkim serial o miasteczku, dla mnie to jest przede wszystkim serial o tych ludziach.
Oczywiście Mare jest no, perfekcyjnie skrojonym kryminałem, tak? Ma swoje zwroty akcji, ma swoje wolty. Nie możemy się doczekać odpowiedzi na to kluczowe pytanie, które pada w każdym kryminale.
Mhm. Tak jest, napięcie jest cały czas tak trzymane, nie?
Tak, czyli na pytanie, kto zabił.
No tak, tak.
Kto zabił, ale wiesz co, no ja traktuję to po prostu jako takie narzędzie, które gdzieś pod koniec mi się doskonale zazębia z tą warstwą społeczną po prostu
Mhm.
i tymi dramatami tej społeczności, także oglądam to przede wszystkim w taki sposób, ale
A kryminał jest wartością dodaną, nie?
tak, ale jakby nie miejmy wątpliwości, to jest świetne.
Tak, nie o to chodzi, nie? W tym serialu.
Tak, nie o to chodzi w tym serialu, ale jednocześnie, jeżeli ktoś to ogląda na tym jakby poziomie, jako tak, to ten kryminalny rdzeń jest na tyle silny, solidny i świetnie przeprowadzony, że to pod tym kątem też jest rewelacja.
Mhm. Tak, tak. Ja myślę sobie też, że w jakimś sensie te wątki kryminalne oddają wewnętrzne życie Mare, głównej bohaterki, że one się tak zgrywają z tym, co się aktualnie dzieje w jej życiu. I myślę sobie też o zakończeniu tego serialu, że owszem, następuje rozwiązanie zagadki, ale to nie jest wciąż koniec. Jakby końcem dla mnie jest to, co się dzieje z Mare.
Mhm.
Że w końcu po tym czasie, okresie burzy, kiedy ona absolutnie nie miała nadziei znikąd, kiedy wydawało się, że nie przyjdzie żadne wybawienie i wybaczenie. Ona nawet, kurczę, pamiętasz, są takie sceny, że ona doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że to, co robi, przyniesie jakieś niefajne konsekwencje w jej życiu. Tak jakby nastawia się na ciosy.
Mhm.
Wie, że dostanie w twarz, a jednak robi to, co należy. Zresztą dostaje w twarz też bardzo dosłownie. I na sam koniec, jak już wszystko zostało rozwiązane, mam takie poczucie, że przychodzi pierwszy jasny dzień w jej życiu. To wcale nie znaczy, że od tego momentu już wszystko jej się ułoży i że to jest takie banalny happy story.
Aha. Mhm.
Tylko skoro pojawił się jeden jasny dzień, to znaczy, że będzie ich więcej. I pomyślałam sobie, że to jest naprawdę bardzo ładny happy end. Taki dający nadzieję.
No dobra, słuchaj, na zakończenie chciałem się ciebie jeszcze zapytać, ponieważ Mare z Easttown oglądaliśmy na platformie HBO, czyli mieliśmy do czynienia z cotygodniową emisją, a nie ze wszystkimi odcinkami wrzuconymi naraz. I chciałem się ciebie zapytać, czy w przypadku Mare, która jest takim serialem trzymającym w napięciu, tak, no jest tam trochę tych cliffhangerów, ta forma oglądania cotygodniowa ci odpowiada?
Mhm. No właśnie na maksa. Próbowałam sobie przypomnieć, kiedy ja tak oglądałam sobie jakiś serial co tydzień, że raczej sobie dawkowałam zazwyczaj, czekałam jakieś 2-3 tygodnie, żeby sobie ileś tam z rzędu obejrzeć, a tutaj absolutnie nie było mowy, żeby odkładać jakikolwiek odcinek. W ogóle wróciłam do jakichś takich starych, oldschoolowych czasów, że czekam na dokładnie ten dzień na wieczór, kiedy będę mogła się rozsiąść.
A.
No bo wiesz, na czym polega różnica? Znaczy ty wiesz, bo wiem, że oglądałeś w taki sam sposób, ale gdybyśmy to zbingowali, to spędzilibyśmy w tym świecie 7 godzin.
Aha.
A dzięki temu, że oglądaliśmy to co tydzień, To jednak to doświadczenie trwało 7 tygodni. To było super.
Wiesz co, ja jestem również totalnie z tej starej szkoły i wychowałem się na telewizji, no więc dla mnie to jest najlepsza forma, ponieważ sprawia, że oglądanie serialu staje się takim wspólnym doświadczeniem, tak? Jesteście na tym samym etapie, tak, możesz z kimś pogadać i tak dalej.
Tak, w końcu można z kimś pogadać, nie?
Oczywiście, jeżeli oglądacie na bieżąco, tak, równocześnie nie ominął ci tam jakiś odcinek.
Tak, tak, tak.
I to jest super. Poza tym w przypadku takiego serialu jak Mare, który no, dotyka różnych trudnych emocji i tak dalej, wydaje mi się, że obejrzenie, zbingowanie tego to byłoby przynajmniej dla mnie za ciężkie.
Dla mnie też. Poza tym nieuczciwe też, bo też chodzi o to, żeby przechodzić dokładnie takie etapy jak ta Mare, nie?
Dokładnie.
Że to nie można tak w 7 godzin całej historii.
Więc z jednej strony masz czas na to, żeby poekscytować się ze znajomymi tą kryminalną intrygą, tak, co będzie dalej i tak dalej, co się wydarzyło, a no z drugiej strony możesz trochę przetrawić po prostu to, co się dzieje z bohaterami i wydaje mi się, że w tej formule jest to po prostu lepsze.
No i teraz wy macie do wyboru, no bo serial się skończył i możecie oglądać go sobie albo co tydzień, dawkować, albo oczywiście <laughs> to już zależy od was.
Albo machnąć wszystko za jednym zamachem. Okej, słuchajcie, poznaliście już naszą opinię o serialu Mare z Easttown. Wypiszcie w komentarzach, czy serial wam się podobał, czy się z nami zgadzacie, czy też może się nie zgadzacie. No a co? My polecamy.
Polecamy.
Oglądajcie, no i zapraszamy na kolejny odcinek Serial Killers.
Do zobaczenia.